Stwierdziłam, że robię większe pancake'i, nie takie małe, bo te większe się wygodniej zdecydowanie je niż te małe. Hej, witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj wybieram się z Olimpią znów do galerii, bo y, chcę znaleźć w końcu spodnie, które potrzebuję już tak długo, nie potrafię nic znaleźć, dosłownie nic nie potrafię znaleźć. I ostatnio przeglądałam sobie Zarę na internecie i znalazłam takie jedne skinny jeans, które mi się bardzo spodobały. No i chciałabym je zobaczyć, jakie one są w ogóle w realu, jak w ogóle na mnie leżą i tak dalej, i tak dalej. Także zapraszam Was do filmiku i pokażę Wam wszystko, bo idziemy w super miejscówę. Tam jest mega taki fajny vibe. Idziemy do Konyaaltı, jest to taka dzielnica Antalii. I no, zapraszam Was do oglądania i mam nadzieję, że filmik Wam się spodoba.
Teraz weszliśmy do Koton, ale to są takie średnie w sumie ciuchy czasami. To jest, ja uważam, że to jest idealnie dla Olimpii ogólnie.
No, po prostu uważam, że
Bardzo ładna. Wygląda perfekcyjnie.
tak jest.
Przymierzyłam sobie takie spodnie. Jak się prezentują. Kupiliśmy sobie takie perfumy, które bardzo ładnie pachną i kosztują dwieście pięćdziesiąt lir za sztukę.
About you, about you, about you. I've been thinking about us, about you. I've been thinking about us, about you.
Przyszliśmy sobie do jakiejś kawiarni, a to taka trochę stypa w tej kawiarni jest.
Chociaż ładny widoczek.
<laughs> No chociaż ładno widać właśnie.
Uh, uh, da, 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 uh, uh, down, down.
Olimpia stwierdziła, że będzie sobie robić piercing.
Ostatni dzień, czy to chciałam, więc zrobimy sobie u mojego chłopa w pracy.
Tutaj sobie zrobię, o tak. No, jak się nazywa? A, przechodź do Kleopatry. Przyszliśmy tutaj z Olimpią na sufle. Ile kosztowało sufle?
sto pięćdziesiąt lira, ale y, będziemy po prostu grube.
No, będziemy po prostu grube. Zaraz wam pokażemy, jak przyjdzie. Okej, przyszło nasze sufle z lodami waniliowymi. To jest chyba sos truskawkowy, nie?
Tak.
I okej, to trzy, cztery, <laughs> zaraz będziemy jeść. I jak oceniasz lody?
Pyszne. <laughs> Wkusne, wkusne.
Zajebiste! Ja się właśnie ogarnęłam i zaraz będę wychodzić do MediaMarkt. Mam też w planach zobaczyć sobie jakieś dekoracje do mieszkania na ten klimat wiosenno, wiosenno, tak, jesienno-zimowy, sorry. I mam nadzieję, że coś znajdę, bo chciałabym bardzo i szukam od dłuższego czasu na przykład jakieś dekoracje takie jesienne i no i kurde, ciężko cokolwiek znaleźć, także mam nadzieję, że coś znajdę tym razem. Chciałabym kupić też ten statyw, bardzo na nim zależy, bo y, mam zamiar nagrywać y, dla Was tą kamerą właśnie, a nie telefonem. Ja właśnie się szykuję i planuję, co mam ubrać i zawsze, zawsze, <laughs> zawsze, zawsze jak sobie szykuję ubrania, to pączek musi mi się kłaść na tych ciuchach. Nie wiem, co on w sobie ma takiego, że zawsze tak jest. Nieważne, czy Emi zostawi ubrania na łóżku, czy nie, to zawsze pączek przychodzi i śpi na tych ubraniach, nie kuma. W ogóle stwierdziłam, że ubiorę sobie takie dżinsy z takimi nogawami, tylko muszę jeszcze w ogóle wyprasować, no ale y, pomińmy fakt. Do tego chciałam ubrać tą taką koszulkę, co ostatnio kupiłam z Olimpią. I wyczekujcie haulu zakupowego, bo chciałam Wam nagrać, co kupiłam w ostatnim czasie. I kupiłam sobie perfum, który poleciła mi Olimpia. Jak macie okazję go kupić, serio, to kupujcie, bo pięknie pachnie, dosłownie.
O, patrzcie, są jesienne i znalazłam takie kubki. Ale nie wiem, czy mi się podobają. Są jakieś podkładki. To jest coś takiego. A to jest świeca. Są jeszcze jakieś rzeczy, ale to nie, to nie jest mój styl. Tu macie na turecką kawę. O, patrzcie, to jest jeszcze kolekcja Barbie, ale mega. Są jakieś ręczniki. Ta opaska jest w sumie spoko. Do malowania, jak się maluje i kosztuje sto lir. Także spoko cena. Patrzcie na to. Na ten talerz. Jeszcze jest taka miska z tej kolekcji, w ogóle różne szklanki. Byłam w Megamarkcie, ale nie znalazłam statywu, który chciałam kupić. Teraz jestem w Pull and Bear. Przymierzyłam sobie dres, który był na półce za chyba pięćset lir, nie wiem teraz dokładnie, ale niestety jest mi za mały i go nie kupuję. No ale kupiłam pościel przynajmniej do e, sypialni. Ale średnio, bo jest tak mały. No te spodnie są jak leginsy, nie jak dres, także nie biorę go. Szkoda. Bo to też jest lekko małe i tak jakbym ubrała na przykład e, taką koszulkę z dłuższym rękawem, no to by mi nie pasowało, nie? Bo by było zbyt ciasno. To już koniec tego filmiku. Ja chciałam Wam podziękować z całego serca za oglądanie i do następnego. Nara!